Młodość Jezusa, Ewangelia Jakuba, spisana przez Jakuba Lorbera. A gdy Cyreniusz z Józefem i Maroniuszem zbliżali się do zagrody, wyszła im naprzeciw Maria z dzieciątkiem na ręku, pełna niepokoju, i zapytała Józefa: Mój Józefie, mój najukochańszy małżonku, powiedz mi, co stało się ze zgromadzoną młodzieżą? Bo jeśli tutaj zwykły się zdarzać takie wstrząsy natury, którym towarzyszą również potężne i okrutne obrzędy składania ludzkich ofiar, to nawet my nie możemy tutaj być pewni życia naszego dziecka. Nasze dziecko ma wielką moc, ale pomimo to musieliśmy uciekać z Palestyny przed Herodem. I dlatego wywnioskowałam, że na niektóre przypadki dziecię ma jeszcze za mało mocy. I to my powinniśmy je przed wielkimi niebezpieczeństwami ochraniać. Na to Józef odpowiedział Marii: O, ty moja od Boga, samego Pana powierzona kobieto, nie obawiaj się niczego. Wiedz, że ani włos z głowy nikomu z przeznaczonej na ofiarę młodzieży nie spadł. Nasz kochany Cyreniusz uwolnił wszystkich, a tych trzech kapłanów, którzy już wczoraj szykowali się do rzezi młodzieży i prosili Cyreniusza o zezwolenie na ten haniebny czyn, teraz sam Cyreniusz przeznaczył na męczeńską śmierć na krzyżu. Ale mówiąc między nami, to tylko dla pozoru. Jutro rano, zamiast wykonania wyroku, zostaną ułaskawieni. To będzie dla nich lekcja, ażeby nie wpadło im już kiedykolwiek do głowy podobne ofiary składać. Dlatego, moja najukochańsza kobieto, nie martw się. Pan, który nas aż do teraz bezpiecznie prowadził, także i w przyszłości nie odda nas w ręce pogan. Te słowa uspokoiły Marię, a jej oblicze znowu się rozjaśniło, a dzieciątko uśmiechnęło się do matki i powiedziało: Mario, jeżeli ktokolwiek poskromi lwa tak, że będzie mu służył na podobieństwo jucznego zwierzęcia, to powiedz, czyż byłoby rzeczą chwalebną bać się płochliwego zająca, znajdując się na grzbiecie potężnego lwa?
Maria zadziwiła się mądrością tych słów, jednakże sama nie zrozumiała w pełni ich głębi. Dlatego dzieciątko zwróciło się ponownie do Marii i z całą powagą powiedziało: To ja jestem potężnym lwem z pokolenia Judy, który niesie ciebie na swoim grzbiecie. Jak możesz bać się tych, których ja mogę rozwiać jak plewy jednym tchnieniem moim? Czy myślisz, że uciekłem od Heroda, aby uchronić siebie przed jego gniewem? O nie! Ja uciekłem, aby chronić jego. Jeśli on bowiem ujrzałby oblicze moje, byłoby już po nim na wieczność całą. Wiedz jednak, że te dzieciątka, które ze względu na moją osobę uduszone zostały, są już szczęśliwe w królestwie moim i rozpoznały już we mnie ich Pana wieczności. Mario, tak oto mają się rzeczy. Dlatego i ty nie powinnaś się lękać, ale mieć wielką ufność w mej osobie, co też i zwiastowanym ci było. Wszakże ty sama powinnaś wiedzieć, kim jest ten, którego Synem Bożym nazywać powinnaś i którego już tak nazwałaś. Te słowa wstrząsnęły Marią do samej głębi, gdyż teraz zrozumiała jasno, że nosi na swych rękach Pana. Maroniusz, który znajdował się przy Marii, usłyszawszy te słowa, padł na kolana przed dzieciątkiem. Cyreniusz dopiero teraz spostrzegł Marię, ponieważ przez jakiś czas zajęty był rozmową z jednym z towarzyszących mu sekretarzy. Dlatego pośpieszył przywitać dzieciątko i czule je przytulić, a ono powiedziało: Cyreniuszu, podnieś Maroniusza, bowiem został już wtajemniczony i ma prawo mnie rozpoznać. Pojmujesz, co chcę ci przez to powiedzieć? Kiedy wszyscy doszli do zagrody, Cyreniusz wysłał swojego adiutanta do miasta, do naczelnika Ostracyny i zakazał mu urządzania w najbliższych dniach wszelkich parad wojskowych i zbiorowych manifestacji.
Było bowiem zwyczajem Rzymian nie urządzać ich w czasie, kiedy miały miejsce nadzwyczajne zdarzenia, jak zaćmienie słońca albo księżyca, przechodzenie gwałtownych burz, pojawianie się ognistych meteorów i komet, nagłe pojawienie się obłąkanego czy epileptyka. Także w dniach surowego sądu, na podobieństwo tego gwałtownego huraganu, który właśnie nawiedził Ostracynę, Rzymianie żadnej pracy ani innych publicznych zajęć nie wykonywali. Dni takie uważane były bowiem przez prostych Rzymian za dni pechowe albo dni szczególnie poświęcone bogom, które lud powinien uświęcać, a nie na własne potrzeby lub interesy używać. Aczkolwiek Cyreniusz nie przestrzegał tych niedorzecznych zwyczajów, to jednak ze względu na szacunek do ludzi musiał się stosować do tych, które oni zwykli byli przestrzegać. A kiedy adiutant odszedł, Cyreniusz rzekł do Józefa: szlachetny bracie i przyjacielu, pozwól teraz podać śniadanie, a potem wszyscy razem udamy się do miasta i obejrzymy spustoszenia spowodowane przez nawałnicę. Tam na pewno spotkamy wielu nieszczęsnych i cierpiących mieszkańców i postaramy się im pomóc. Potem przejdziemy się do przystani i zobaczymy, w jakim stanie są statki i czy w czasie burzy nie zostały uszkodzone. W mieście znajdzie się trochę pracy dla twych synów i ja ich zaraz zatrudnię jako nadzorców i kierowników, bo brakuje tam fachowców i majstrów budowlanych. Bo Egipt w sztuce architektury nie jest już tym, czym był przed tysiącem lat za panowania faraonów. Józef spełnił życzenie Cyreniusza i polecił podać proste śniadanie. Składało się ono z chleba, miodu, mleka i owoców. Po spożyciu śniadania Cyreniusz podniósł się, a za nim wszyscy obecni, ażeby zgodnie z jego życzeniem wyruszyć do miasta. Ale dzieciątko zawołało Cyreniusza i powiedziało do niego: mój Cyreniuszu, udajesz się do miasta, aby pomóc poszkodowanym mieszkańcom i twoim życzeniem jest, ażebym ja był z tobą. Ja też chcę z tobą pójść, ale musisz mnie słuchać i mojej rady przestrzegać.
Wiesz, że najwięcej cierpią ci trzej, których skazałeś na długą torturę w oczekiwaniu na egzekucję. Lecz zrozum, ich cierpienie nie sprawia mi żadnej przyjemności. Dlatego idźmy zaraz do nich, aby tym nieszczęśliwcom pomóc. Jeśli zgodzisz się na to, to idę z tobą. Jeśli jednak nie zrobisz tego, to zostaję w domu, gdyż wiedz, że jestem panem na swój sposób i mogę czynić, co chcę, nie zważając na ciebie. Jeśli jednak pójdziesz za moją radą, to możemy się trzymać razem. A gdy Cyreniusz usłyszał te słowa od stojącego ponad wszystkim małego mówcy w kołysce, jak go nazywał, zaniemówił i doprawdy nie wiedział, jak ma postąpić, gdyż z jednej strony widział siebie przed ludem jako niezdecydowanego zarządcę i skompromitowanego pana i władcę, ale z drugiej strony miał wiele respektu dla poznanej mocy dziecka. Zamyślił się więc przez chwilę, a potem powiedział do siebie: O Scyllo, o Charybdo, o micie Herkulesa na rozstajnych drogach, oto stoi bohater między dwiema przepaściami. Odsunie się od jednej, wpadnie nieuchronnie w drugą. Co mam robić? Gdzie mam się zwrócić? Mam jako chwiejny po raz pierwszy wystąpić przed ludem i wykonać wolę oto tego wszechmocnego dziecka? Czy powinienem postąpić zgodnie z i tak już łagodnym moim postanowieniem? Wtedy zwróciło się dzieciątko do Cyreniusza i powiedziało, uśmiechając się: Mój kochany przyjacielu, znowu wymieszałeś puste jajka i puste orzechy. Czym jest Scylla lub Charybda, a czym Heros Herkules przy mnie? Chodź za mną, a nie będziesz miał z tymi nic nieznaczącymi marnościami do czynienia. A Cyreniusz, ochłonąwszy ze swego niezdecydowania, powiedział po chwili do dziecka: Tak, ty moje życie, mój mały Sokratesie, Platonie i Arystotelesie w kolebce. Tobie chcę być posłuszny i niech się dzieje wola twoja.
Pójdziemy na plac sądu, żeby tam nasz wyrok w ułaskawienie zamienić. W tym momencie zbliżył się do Cyreniusza Maroniusz i bardzo rzeczowo objaśnił. Cesarska, konsularna wysokości, zgadzam się całkowicie z propozycją dziecka, gdyż właśnie teraz przypomniałem sobie, że w przypadku osądzenia kogoś z duchowieństwa na karę śmierci wymagane jest zatwierdzenie tego wyroku przez najwyższego kapłana w Rzymie, noszącego tytuł Pontifex Maximus. Poza tym ci trzej nie są przecież żadnymi buntownikami, a jedynie osobami błędnie wykonującymi swe obowiązki i źle interpretującymi swoje zakonne prawa. Dlatego całkowicie popieram propozycję dzieciątka, gdyż zaakceptowanie jej będzie dla ciebie korzystne i nie wyrządzi żadnej szkody twemu autorytetowi. Cyreniusza ucieszyła uwaga poczyniona przez Maroniusza i natychmiast wyruszył w drogę wraz ze wszystkimi, którzy mu chcieli towarzyszyć. A przybywszy na plac, znaleźli tam trzech kapłanów, prawie nieżywych ze strachu, w oczekiwaniu na męczeńską śmierć. Tylko jeden z nich, nieco bardziej przytomny, podniósł się z trudem i stanął przed Cyreniuszem, prosząc o łagodniejszy rodzaj śmierci. Na to Cyreniusz rzekł do niego i dwóch pozostałych: popatrzcie na to dziecko, które matka na swym ręku trzyma. Ono daje wam z powrotem życie, więc i ja je wam także daruję, odwołując wydany przeze mnie wyrok. Podnieście się i odejdźcie stąd wolni. Fiat. Także i straże, sędziowie i urzędnicy sądów niech opuszczą to miejsce ze wszystkimi. Fiat. Ale ten niespodziewany akt łaski spowodował, że trzej skazani na śmierć, a teraz ułaskawieni kapłani upadli nieżywi z wrażenia. A wtedy dzieciątko wyciągnęło i podniosło nad nimi swą rączkę i z powrotem ożyli. Wielce uradowani oddali pokłon dzieciątku i podążyli za swoim wybawcą. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska.
Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.